Witam, jestem nauczycielem matematyki i chciałbym zaprezentować, jak działa aplikacja Smart Tutor. Możesz w niej sobie ustawić swój cel, czyli tak zwane planowanie nauki. Oprócz celu możesz ustawić godziny, w których aplikacja ma Ci przypominać każdego dnia, żebyś się uczył. Jeżeli w szkole z jakiegoś tematu masz problemy, na przykład równania i nierówności, temat układy równań, zawsze możesz sobie w aplikacji znaleźć w bazie zadań odpowiedni dział, odpowiedni temat. Jeżeli jest dla Ciebie temat kompletnie niejasny, zawsze dostępna jest teoria, czyli przedstawiony film, gdzie wytłumaczany jest krok po kroku, o co w ogóle w tym temacie chodzi, a następnie zawsze możesz sobie poćwiczyć zadania. Są one podzielone na poziom trudności, łatwe, średnie, trudne i tak dalej. Zadanie oczywiście też możesz sobie wybrać. Dostępne jest w aplikacji Notes, więc zawsze możesz sobie porozpisywać. Jeżeli zdecydujesz się na jakąś odpowiedź, oczywiście można to zatwierdzić i sprawdzić, czy jest poprawna. Bez względu na to, czy poprawna, czy też nie. Co istotne, zawsze pod zadaniem masz rozwiązania do zadania w formie filmu. Gdy już będziesz sądził, że całą matmę opanowałeś, zawsze można włączyć zadania egzaminacyjne i wybrać sobie dowolną maturę z poprzednich lat. Jest tam zbiór wszystkich tych zadań. Do każdego z nich jest też załączony film wraz z rozwiązaniem. Polecam!